Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Stumble Guys, ale nie normalne, tylko Robloxową wersję. Ja jestem bardzo ciekawa, jak Roblox zrobił tą grę w swoim stylu. Czy jest podobna, czy jest zupełnie inna, ale tego dowiemy się w dzisiejszym odcinku. Jeżeli jesteście ciekawi, jak mi pójdzie, to dajecie. No dobra, graliśmy w Stumble Guys normalnie przez ich grę. Teraz zagramy sobie przez Robloxa, bo widziałam, wow, jak ja latam! Czy wy to widzieliście? Patrzcie! Wow! Ale super! Jak motylek na tych skrzydełkach. Dobra, z tego co widzę, musimy poczekać 24 sekundy i zaczniemy sobie grę z innymi. O, patrzcie, jak mnie wysadziło. O nie, palę się! <laughs> Dobra, okej, czekam jeszcze te 5 sekund, bo nie byłoby fajnie, gdybym zginęła, zanim w ogóle zaczęłam grać. Okej, losuje nam się kolejna gra i patrzcie, tu są dynie. Niedługo na moim kanale też się pojawi halloweenowy wystrój. I halloweenowe gry zresztą też będą. I patrzcie, to jest boisko. Dobra, przenosi nas do zawodów. Czy Robloxowa wersja będzie łatwiejsza, czy Robloxowa wersja będzie trudniejsza? Piszcie w komentarzu, czy wolicie grać w tą grę. Patrzcie. Okej. Czy w Stumble Guy'a wolicie grać przez ich tą jakby oficjalną grę, czy wolicie Robloxową wersję? Ej, czy mi się wydaje, czy ja jestem pierwsza póki co, nie? Whee! I finish mamy! O, nie mogę się po brzuszku jechać. Czy zlagowało mi mózg? Ej, bez kitu. Przez chwilę się serio zlagowałam. Czemu mnie na końcu rozsypało? Napiszcie mi w komentarzu, czy to znaczy, że wygrałam, czy wręcz przeciwnie. Dobra, Milusia Klaudusia wygrała. Ja myślałam, że coś mnie rozsadziło i że się nie zaliczyło. Dobra, czekamy 12 sekund na kolejną mapę. Ale wydaje mi się, że tutaj są inne mapy niż w normalnej grze Stumble Guy. Napiszcie w komentarzu, czy są te same mapy, czy są może inne. Lawa była przez chwilę, lawa! Lawa! Nie ma lawy. Laser, crazy. Bot bash, nie wiem, co to jest. Wow! Ja latam na skrzydełkach. Woohoo! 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 O, przeniosło mnie.
O co chodzi? Co to miało być? Co to za scam? Halo! Ej, no tak się nie robi. Mnie coś oszukało, bo mnie nie wczytało jakby mapy w ogóle. A inni normalnie mają. Przecież dałabym radę. Napiszcie w komentarzu, teraz dałabyś radę. Jest mi smutno. Idę pograć w piłkę. Chlip. Ej, piłkę też mają halloweenową. Dobra, wbijamy gola. Jej! Milusia Klaudusia zdobyła gola. Dobra, teraz tu. Żeby było porówno. Whee! Ja tu widzę z Wicką. Gram. Nie, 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 bo będzie out! Bo nam... Nie, no i out się zrobił. Co się stało tutaj jej z tą piłką? I co, jak dotknie tego, to od nowa? Ale bez sensu, powinno się odbijać od tych boków. Dobra, biegniemy, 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 jest dobrze, dobrze! Dobra! O, chciałam level i mi dało teraz mroźną mapę, widzicie? Dobra, o, teraz mnie zrespiło. Czemu oni tak szybko... Ej, oni mają chyba wykupione jakieś. Ale jak, patrzcie, jak się skacze, to jest szybciej. O wiele. Widzicie? Pierwszy raz gram w tą grę, a już... Jakie cheaty. Milusia Klaudusia zawsze w Robloxie szuka drogi na skróty. Ej, kumacie, co się stało w ogóle? Ja nie ogarniam, nie, o co tutaj chodzi. Ej, da się wejść na drzewo? Chyba się nie da bardziej. Dobra, czekamy, aż skończą wyścig. Dobra, mamy winnersów. No halo, chcemy kolejną mapę. A, 7 sekund. No, że teraz się uda. Chcemy lawę. Chcemy lawę. Chcemy lawę. Chcemy lawę? No co za beznadzieja. Dobra, ale próbujemy. Tylko żeby mnie dobrze zrespiło. Ja się znowu nie ruszam, bo mi się wydaje, że ja wtedy coś nacisnęłam, jakąś strzałkę czy coś i że mi się, nie wiem co. Trzeba skakać, wydaje mi się. I bardzo podobna mapa jest faktycznie w Stumble Guy, w oryginale. Ale tu jest, o, tu jest ułatwienie lekkie. Ło, matko, ale bym tutaj w dziurę wpadła. Ale było blisko. <laughs> Jak mnie rozsypało. Dobra, ale przynajmniej wiem, że to wygrałam. Dobra, mamy winnersów. Wiecie, ile ja czekałam? Okej, i Milusia Klaudusia wygrała. I mamy kolejne losowanko. Czy ja się w tym czasie mogę wysadzić?
Do widzenia, ja sobie wylatuję, mnie tu nie będzie. Uhu. Kopcę się. Chcę lawę! Lawę chcę! Lawę! Było! Jezu, jak blisko było lawę! Lawę! Kurczę! Jakąś farbę nam dali. Dobra, nie ruszam, bo znowu mnie jakoś źle zrespi, co to ma być w ogóle. Dobra, ale tego też nie było jeszcze na tym odcinku przynajmniej. Nie widziałam. Dobra. Kurczę, ten koleś przede mną jest dobry. Aha, spadł. Dla mnie lepiej, mam większą szansę, że mi się uda wygrać wyścig. No, nie kumam czasami tego, w jaki sposób się tutaj fruwa. Dobra, nie, nie. Okej. Ojoj. I ostatnia prosta, jestem pierwsza! Wow! Dobra, czekamy 50 sekund na koniec tej rozgrywki. Okej. Aha, tylko ja dotarłam do końca? Lol. No to nieźle. Hello, jestem Milusia Klaudusia. Będę sprzedawała wam dzisiaj, nie wiem co. Hello. Hello. Lawa, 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 lawę dajcie proszę. O, było blisko. No i co? Nie chcę jakiegoś wyścigu kosmicznego. Chcę lawę! Lawę chcę! Uuu, ej, ale to ładnie wygląda, wbrew pozorom. O kurczę, to będzie długi wyścig, coś czuję. Nie wiem nawet w którą stronę. Ojeju! Dobra, mamy taką... Boże, no grawitację małą, niską w sensie. Skaczemy daleko. Oj. <laughs> Ale to wyglądało, dobra. No i co? Okej, dostałam niby w głowę, ale się jakoś ogarnęłam. Ja tylko widzę, jak ludzie spadają, nie? Ej, patrzcie, lewituje. I co? I teraz po tym pewnie. Dobra, ktoś jeszcze ze mną jest, bo już się bałam, że ścigam się sama ze sobą. To byłoby trochę bez sensu. Ej, ale ten to jest fajny wyścig. No i co? I teraz chyba musimy... Na to? Nie. Chyba na tą ziemię bardziej tutaj koło nas. Okej. I przeskakujemy. No bo tutaj tak brzuszka lepiej nie robić. Dobra, biegną za mną, blisko są nawet. Oj, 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 oj. Dobra. I teraz na ziemię. I znowu na tą podstawkę.
Okej, tu lepiej nie skakać. Że jakieś tunele są, patrzcie na to. No nie, i piszcie lewy, prawy, lewy, środkowy czy prawy. Ja pójdę środkowym może dla bezpieczeństwa jakiegoś. Ej, ale tutaj na tej mapie z grawitacją lepiej nie używać spacji. Zauważam. Wywaliło mnie gdzieś. No i co? Czerwony, czerwony i niebieski. Popatrzcie, normalnie jak daleko skaczemy, a naciskam tylko spację, to przez chwilę mamy boosta. I dalej o. Dlatego oni tak spadali wszyscy. Dobra. Okej, zaliczyło mi. Dobrze poszło. Co, wydaje mi się, że chyba jeszcze jedną mapę. O, patrzcie. Ale nigdzie mnie nie ma. Smutne, że ktoś się wysadził. Dobra, poczekajmy chwilkę i jeszcze jedną mapę i wtedy na tym skończymy sobie dzisiejsze granko. Pięknie się wyświetliło, że Milusia Klaudusia była pierwsza. I błagam, słuchajcie, piszcie teraz w komentarzu lawa. No na ostatnią mapę, żeby się pojawiła nam ta lawa. Prosimy, prosimy. Lawa, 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 lawa. Lawa, lawa, lawę wybierz, panie. Błagam, lawę. No ja chcę lawę, proszę. Lawa? Laser, no nie. A to się zaczyna na l, już miałam nadzieję, że będzie lawa. Czyli to jest dokładnie taka mapa jak w Stumble Guy. Aha. To było szybkie. Nie wiem, czy w ogóle komukolwiek udało się to przeżyć. Poczekajmy chwilę, bo chyba za 30 sekund będą wyniki. Ale wydaje mi się, że wszyscy skusiliśmy, nie? Dobra, poczekajmy 10 sekund, jeszcze jedna mapa i wtedy kończymy. Ale ta też jest ładna. Dobra, tutaj trzeba przebiec to wszystko. Jezu, od tej muzyki już mnie głowa zaczyna boleć. A dobra, faktycznie skakać będzie lepiej. Okej, i teraz po pniaczku, ale tutaj są utrudnienia. Ale najlepiej tak i tak jest skakać tak. O, i tak brzuszkiem. Ojoj, ojoj. O nie, o nie, na sam koniec mnie dało. O nie, oni tam są przy finiszu już. Czyli na pewno nie wygram. A ciekawe, co by się stało, jakbym w czasie się nie zmieściła. Lawa! Dobra, no chociaż tak dali nam tą lawę, okej. Mogę zaliczyć w takim razie to granie za udane. Okej. Dobra. Ej, byłam druga. Ej, ktoś mi specjalnie oddał swoje drugie miejsce. Dziękuję ci bardzo. Oto ty. Jak masz na imię? Natsola 8585. Widziałam, że oddałeś mi swoje miejsce, więc bardzo ci dziękuję.
Piszemy w komentarzu dzięki, żeby każdy docenił gest, jaki został w moją stronę wykonany. To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku, ale nie przejmujcie się, a na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, no i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco, żeby było więcej takich filmów na tym kanale. No nie, nie łapie mi się fokus tu. Mam sierść. Nieważne. I po trzecie, żeby było więcej Stumble Guysa na tym kanale. Stumble Guyów? Stumble Guysów? No nieważne. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa!